Siema widzowie, witam w następnym odcinku na moim kanale Crow. Dzisiaj znowu nagrywamy Piggy, bo Piggy jest spoko. I tak jak ostatnio wam pokazywałem skiny, to w Extras zapomniałem wam jeszcze mojego jednego pokazać, czyli prototypa. Jest jeden widz, który chce ze mną zagrać, czekam, jak będzie chciał ze mną zagrać i co by było spoko, jakby chciał mi pomóc z jedną rzeczą w Book 2. Chodzi mi o zdobyć ombrę. A dzisiaj znowu przechodzimy kolejne... Ups. Powrócenie. Ktoś kliknął wyjście. Ktoś, mówię, czyli ja. I zagramy dzisiaj sobie w galerię i chapter 4 jeszcze, czyli Forest. <sighs> Galeria będzie ciężkim chapterem, dlatego że tam jakby nie jest jakaś, ona jest mała strasznie. To nie jest jakaś największy chapter. Jest strasznie mała i też nie ma jakby takich dużych rzeczy do uciekania, więc jak zginę, to zginę. A czekajcie, bo zapomniałem wam, musimy, chyba, wydaje mi się, że musimy pójść do galerii. Okej. Niektóre z tych potworów wyglądają bardzo znajomo. O, mamy już czerwony kluczyk. O, źle poszło.
Restaurację. Oni ci tam potrzebują tej pomocy jeszcze teraz, kiedy mama jest w szpitalu. Przecież ty musisz im pomóc.
Dobra, ja rozumiem to. Dobra, kochani, zrobimy tak.
Tu jest młotek.
Pomogę wam, będę przychodzić, ale ja kocham Sarę.
On pewnie też skoczy tutaj.
Nie będę spać z wami.
Synu, no dobrze, no musimy się trzymać razem.
Pum.
Będziesz przychodził do restauracji chociażby do czasu, kiedy mama wyjdzie ze szpitala.
Pum.
A mama to wyjść do tej swojej Sary, skoro i tak ci na tym zależy, to my nie będziemy ci stawać na drodze. Tylko musimy się trzymać razem, rozumiesz? Dopóki mama nie wyjdzie ze szpitala, co najmniej.
Najważniejsza jest mama teraz.
Ja myślę, że potem się
Nie! Myślałem, że on tamtędy przyjdzie, jednak nie. Ograł chłop.
Mama jest chora.
O nie, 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 on jest szybki, on jest szybki, on jest szybki.
Wrócę do nich, pomogę im, ale no ja kocham Sarę i będę spać u niej. Nie wrócę już do domu, ale będę im pomagać, bo rodzina jest najważniejsza.
Czy tu coś jest? Jest pomarańczowy. I mam zielony.
Chwila, to jest Kuba? To jest Kuba! To nie jest Kasia, to jest jakaś inna dziewczyna. Tam każdy każdego zdradza.
O, nie zauważyłem tego.
Grzegorz tak jak obiecał,
O nie, on jest też w schodach akurat. O, ale uniknąłem.
udało się ponownie restaurację.
Okej. Chodź tu, chodź tu, chodź tu. No, gdzie on idzie?
Chcą powtórzyć poprzedni sukces i zrobić Lucynie niespodziankę.
Czekajcie, jak na to wchodzę, on jakby trochę się tak buguje. O, zablokował się teraz safe jeszcze, nie?
Jak zostać jedzenie?
Pum.
A to zimne?
Walnij go. Dzięki. Dogi.
Jakie przypalone? To nie jest żadne przypalone.
A to jest akurat, Natalka, nieprawda, bo nas na sól nie stać, więc nie solimy.
A, czekajcie, po co ja to wziąłem?
Nie dusz tego.
Czekajcie, zobaczmy, czy coś u góry jest. Wręcz jest.
Zimne?
A gdzie jest Pi? Idziemy. Piggy dopiero tutaj cały czas była. Ona mnie mega goni teraz. O! Ja myślałem, że ona tam zamknęła mi drzwi, a ona mnie lubi przechytrzać.
Bo ja myślałem, kurczę, że ja umiem gotować.
Jak gry.
Że to nie jest taka prosta sprawa wcale.
Lusia, prośba ode mnie, wróć! Oni umrą bez ciebie! Lusia, wróć!
Że taką firmę kuchnię prowadzić, to trzeba coś wiedzieć o tym. To nie jest
Na serio? We are back. Dobra, tutaj przeczytam. Nie mamy gazu i jesteśmy kompletnie otoczeni. Wydaje mi się, że musimy pójść do galerii.
Jak Natalka to możemy już zamykać restaurację.
Problem jest taki, że mam takiego dosyć dzisiaj słabego chyba neta.
Żeby nas policja nie złapała za te wszystkie zatrute osoby.
Okej, lecimy do góry.
Pozytywny wynik ciążowy.
Ale pozytywny to chyba dobrze, no nie?
Unika Oliwiera.
Bierzemy kluczyk.
W kamperze Marka, za to Marek nocował u Julii z Wiolą.
Spanko dosłownie w metalowej puszce wystawionej na słońce. No rewelacja, no.
Zobaczymy, czy tu coś leży. Tak, młotek i to. I zielony.
Witaj się ze mną. Wiesz co, no
Okej, widzę, że już
ciężka sytuacja.
stary Pepe się obudził.
Tak, no, długo nie masz tego kampera. Ale powiem wam, że ta sytuacja mnie przerasta.
Pa. Podwójne pa. Łąp, łąp. No dawaj tu, no dawaj tu, dawaj na solo.
W ogóle jak ty myślisz, kto jest
Ło, ale ze mnie pro.
Kogo nie mam pojęcia, no nie wiem, oni obydwoje są tacy nieodpowiedzialni.
Dobra, uciekamy od niego.
Siostra, będzie wszystko dobrze, na pewno.
Jeżeli żaden z nich nie będzie chciał zająć się dzieckiem, sama z tym zostanę.
Nie zostaniesz sama, masz mnie.
No ale ja potrzebuję ojca.
Nie martw się, masz mnie.
Wojtka, chociaż nie, to, że masz Wojtka, to akurat nie pomaga.
Dobra, chociaż siądźmy i porozmawiamy o tym wszystkim.
Gdzie on jest? Pewnie zaraz przyjdzie, dlatego tu zostaję, bo ostatnio mi gdzieś stąd wyszedł i zginąłem.
Nie, nie masz to nie O to się nie martw.
Mam mimo w ogóle Jeżeli żaden chłopaków nie
O, właśnie o tym mówiłem. Tylko że wtedy stąd mi wyszedł tak po prostu i zginąłem.
to ja pomogę wychować to dziecko. Po prostu
Okej. Zamykamy za nim wszystkie drzwi.
jaki może być.
By sobie nie mógł przejść jak normalny człowiek.
Dobra, słuchajcie, ja mam taki pomysł,
Jakby to nie jest, to w sumie nie jest człowiek.
że po prostu rozrywki i chwilę zapomnieć o tym wszystkim, wiadomo, bo może wtedy wpadnie jakiś pomysł na rozwiązanie tego wszystkiego i pójdziemy do parku wodnego.
To jest świnia zmutowana.
O.
Ale ja przecież nie umiem pływać, tato.
O.
No to musisz się w końcu nauczyć.
My się nie nauczymy, ale wiesz co, słyszałem, że to jest szkoła pływania i cię zapraszamy do niej. O, to jest świetny pomysł. I wtedy się Sara
No.
Wręcz.
Rodzeństwo bierze sprawy kuchni w swoje ręce. Przygotowują autorskie menu, które ma zaskoczyć Krystiana i uratować restaurację w czasie absencji muzyka.
O, tu jest jeszcze żółty klucz przy okazji. Mamy już wszystko dosłownie tutaj zrobione. Zostało...
I dosłownie już w następnej scenie
Czekajcie, to na dole były chyba te jajka.
Food lettuce.
Tato świnko, English or Spanish. Masz się teraz zatrzymać. On się zbugował, jednak się nie zbugował. No. Nie no, ja go nie wierzę w życie, że on się zbugował. O, Jezu. Jumpscare'a mi chciał dać chłop. Przechytrzyłem go. Co? Okej, widzowie. Gdzie on jest? Dobra, nieważne. O, już wiem, gdzie on jest. Mamy biały klucz. Otwieramy wyjście i się żegnamy. Do widzenia. Zalicz mi, halo. Po prostu nie, jakby nie przestań za nim chodzić. Nie rozumiem tego, ale pamięta. Nie ma niczego, czego byśmy nie mogli powstrzymać. Pamiętasz, kiedy zrobiliśmy areszt w alejce? Przed tym? Przed tym, tak.
Tak, ale my nie będziemy aresztować tych rzeczy. Oni nic nie zrobili, ale jedynie zaatakowali. Posłuchaj, Hamburger, jesteś dobrym człowiekiem. Nawet w złych czasach. Nie wiem, co to znaczy. Ludzie tacy jak tu z sukcesem będą stali tyle... Nie, dobra. Masz rację, Dogi. Nie mogę zrobić, że ta sytuacja wymknęła się spod kontroli. Czy nie mogę... Jakby to bądź kim ja jestem. Dobra. Teraz chodźmy znaleźć jakieś bezpieczne miejsce. Musimy mieć czas, żeby to przemyśleć. Brzmi jak plan. I idziemy. O, widzowie, jak codziennie będziemy po dwa chaptery robić, to już jutro będzie 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, więc już trochę i trochę. I teraz już do chapteru, znaczy do book 2 dojdziemy. Do chapteru 13. W ogóle mam te nowe modsy, to pewnie sobie zrobimy jakiś z nich odcinek. Dwa razy timer i plus jeszcze hard mode kiedyś musimy zrobić, nie? Te race ja już testowałem. No to po prostu kto więcej rzeczy otworzy, ten lepszy. Dobra, jest późno. Powinniśmy trochę się przespać. Powinniśmy trochę odpocząć, czy tam się przespać. Słyszeliście rozbicie jakby takiej coś? Zobaczcie, tu jest ta potionka. I gdzieś jest pewnie Dogi zainfekowany. Ten chapter był jednym z cięższych, to dobrze pamiętam. Idziemy sobie tu otworzyć. Czy coś tam jest? Nie wiem, nie mam zielonego pojęcia. No siema. Daj mi spokojnie. O, młotek? Przy w jaskini? Gdzie muszę użyć akurat młotek przy tej jaskini? Trochę śmiesznie. Bo mogę od razu sobie rozwalić to i pójść
Po prostu musimy to zamknąć. Mnie się nadaje.
teraz do wyjścia.
Nie wiem
Tu jest żółty klucz.
Ekipa wbija z
To jest to, o mój Boże, ile będzie tutaj rzeczy do robienia.
Hiszpańskiego trenera startuje nowy kurs i bierze w nim udział Hania, znajoma Wojtka, która od dawna bardzo mu się podoba.
O. Mamy już pierwszą rzecz już cokolwiek otwarte. Zdążyłem zmienić klucz. Dogi, co się z tobą stało? Fajnie, że mówisz botowi, gdzie jestem, a bot zawsze w sumie wie gdzie. Czemu on mnie śledzi? Halo?
No nie mogę wziąć klucza. Okej, otwierać. Nie, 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 nie. Co tu jest? Nic tam nie ma. Idziemy po niebieski po prostu. Tu jest niebieski, chyba gdzieś tu życie. W sumie nie wiem, gdzie idzie. A, już wiem, gdzie idzie niebieski, dobra.
Bardziej zdeterminowana, żeby nauczyć się pływać.
Będziemy musieli jeszcze sobie u góry otworzyć żółty, by zdobyć wręcz. A to sobie zaraz zrobimy pewnie.
Ja kiedyś spadłem z materaca, no i wtedy byłem utonął, ale moja mamusia mnie uratowała.
Otworzyliśmy. Teraz czas na pochodnie.
Ale niestety mamusia spóźniła się kilka minut z tym ratowaniem i byłem zbyt długo pod wodą i dlatego dzisiaj taki jestem.
Wydaje mi się, że ten chapter jest nieco łatwiejszy tylko dlatego, że jest tutaj o wiele więcej miejsca
Wojtek i Hania rozpoczynają pierwszą lekcję pływania.
niż na tamtym. Mamy wszystkie generatory również otworzone, więc mega dobrze. Wystarczy, że teraz dojdziemy już tylko do ogniska.
Ale doskonały szkoleniowiec od przyjaciół to nie
I uciekamy. Znaczy jeszcze, może nie uciekamy, ale już mamy cokolwiek zrobione.
robią
O, zapomniałem, że to tak fajnie oświeca tutaj, tak fajnie tutaj się z tym chodzi. W sumie to jest pochodnia, ale spoko to jest. Nie wiem, gdzie jest Piggy, ale chyba jest daleko, bo jej w ogóle nie widać. Dzięki. No, była bardzo daleko. Teraz już tylko wystarczy wziąć żółty klucz, który nie pamiętam, gdzie był. Gdzie trzeba go znowu szukać. O, tu już wiem, gdzie jest, dobra.
That Wojtek is going to be a great swimmer. He just needs some more practice.
Ta Piggy jest akurat strasznie wolno, ale już prawie otworzyłem tą bramę.
Together with me, and we will have it all set for him as a swimmer.
No dawaj tu. O, tu było zablokowanie. Ja się tak przestraszyłem, że mnie Piggy teraz złapie.
Pomagamy sobie nawzajem.
Raz ona kręci obroty, raz ja ją, no pomagamy sobie, tak?
Po prostu, no, jest to moja bratnia dusza.
To był chyba wręcz. Ktoś idzie tu.
Chciałem zapytać się, czy mogłabyś się ze mną iść na lody?
Spadło.
Żartujesz, bardzo chętnie.
Zobaczcie, zepsuła. Bot to totalnie zepsuł, ale mam pierwszy generator. W czerwonym kluczu był drugi. I tam będzie już trzeci, dlatego biegniemy.
Się z Wojtkiem na lody.
Bardziej może idziemy, ale
Skrzyło między nami podczas nauki.
zobaczcie na to, już tutaj mamy. Odpalamy drugi generator.
Nawet do basenu nie nosisz.
Będzie super spotkanie.
Idziemy już do ostatniej rzeczy. Możemy sobie pobiec, by być o wiele szybciej od Piggy. Tam.
Grzegorz przekazuje swojej ukochanej Sarze smutne nowiny.
Udało się. I mamy wyjście.
Ojciec stracił werwę i optymizm.
I udało się.
Nie wierzy już w sukces restauracji.
Okej.
Wszystkim plany, a przecież powinien zrobić wszystko, żeby Lucyna zobaczyła, że dają radę.
Uciekłeś. Hello, czy... Znaczy, halo, czy ktoś tu jest? Czy tam... Halo, czy ktoś tu jest?
Stracił siłę, nie wiem, co robi. A mama jest w szpitalu.
I jak widać, no to przeszliśmy wszystkie dwa chaptery. Mamy już 4 chaptery z głowy, jak możecie tutaj zobaczyć. Raz, dwa, trzy, cztery. Teraz pewnie, zaraz już robię. Jutro pewnie piąty, szósty, pojutrze to, później te i wreszcie dojdziemy do plantu i do outpostu. A później idziemy do Book 2 lub robimy The Hunt Event. Dobra, tak. To szukam kogo. W komentarzach możecie napisać, kto chce mi pomóc zdobyć Ombrę w Piggy Book 2 lub ktoś chce mi pomóc z The Huntem. Ja już będę kończyć ten odcinek, widzowie, więc ja się z wami żegnam i narka.